Miejmy nadzieję, że tak, ponieważ tego, na to pytanie badania kliniczne nie odpowiadają. Tu mamy obserwację dwu- czy czteroletnią i nie mamy właśnie tej odpowiedzi, co będzie za piętnaście dwadzieścia lat. Badania obserwacyjne z lekami, które, które mają historię właśnie dwunasto-dwudziestoletnią, bo takie też obserwacje są, pokazują, że ten czas do, do osiągnięcia kolejnych stopni niepełnosprawności znacząco się wydłuża. Tym niemniej jednak nie ma póki co terapii, która by przed, przed tą progresją objawów zupełnie zabezpieczała. Także to jest na pewno bardzo ciekawe, czy, czy te terapie, z którymi mamy teraz do czynienia, czy one uchronią nie tylko od rzutu choroby, ale uchronią od, od właśnie tej progresji objawów, od, od, tego, od tej niepełnosprawności.